Puls Trójki.
Dobry wieczór. W studiu Pulsu Trójki były ambasador Jerzy Marek Nowakowski, obecnie dyrektor Akademickiego Centrum Analiz Strategicznych, i Adam Balcer, Studium Europy Wschodniej.
Kolegium Europy Wschodniej.
Przepraszam.
Nic nie szkodzi.
Dzień dobry.
A to się zmieniła nazwa, czy ja coś pomyliłam?
Dzień dobry. Nie, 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 to jest inna instytucja. <laughs> Nic nie szkodzi.
Kolegium Europy Wschodniej. Proszę mi wybaczyć.
Nic się nie stało.
Gonią nas wydarzenia. Spotkaliśmy się, żeby rozmawiać o wizycie premiera w Ukrainie i o głosach, które z Polski w kwestii ukraińskiej dobiegają, ale korzystając z obecności pana ambasadora, nie mogę zapytać o to, co dzieje się teraz na linii amerykański ambasador Tom Rose, nasz marszałek Włodzimierz Czarzasty i ostatnia wypowiedź premier Donald Tusk. Powiem tym słuchaczom, którzy jeszcze nie słyszeli, pan ambasador zapowiedział zerwanie stosunków z marszałkiem Czarzastym z powodu, jak to mówi, jego oburzających i nieuzasadnionych obelg pod adresem prezydenta Trumpa, na co Włodzimierz Czarzasty odpowiada, że zdania w sprawie polskich żołnierzy w Afganistanie nie zmieni i tej wypowiedzi, którą miał dotyczącą sojuszniczych wojsk Donald Trump, przyjmuje z ubolewaniem decyzję ambasadora i tu włącza się jako ostatni premier Donald Tusk, który mówi do pana ambasadora, że w Polsce nie rozmawia się tak z sojusznikami, sojusznicy powinni się szanować, a nie pouczać. Tak w Polsce rozumiemy partnerstwo. Pan ambasador Jerzy Marek Nowakowski, doświadczony dyplomata, jak pan czyta tę ingerencję ambasadora i taką deklarację bardzo surową zerwania kontaktów z drugim człowiekiem w państwie?
Znaczy, powiedziałbym, że w kategoriach norm dyplomatycznych jest to zachowanie wysoce niestandardowe. I tak sobie dzisiaj, jak jechałem do państwa studia, to się dowiedziałem, że bardzo potaniało srebro na rynkach. Otóż mowa jest srebrem, a milczenie bywa złotem, więc pozostajmy przy tym.
Ale na tym się pewnie nie skończy. Podejrzewam, że to rozejdzie się jednak echem po innych krajach, po Europie, po Unii Europejskiej. Jakie wnioski mogą wyciągnąć nasi europejscy sojusznicy, ale też ci, którzy naszymi sojusznikami nie są?
Znaczy ja myślę, że wnioski wyciągają od dawna z bardzo wielu wydarzeń. To nie będzie niczym, co będzie omawiane raczej w ramach europejskich struktur. Natomiast myślę, że Polscy politycy ze wszystkich stron powinni wyciągnąć z tego pewne wnioski, ale no tak jak mówię, w tym wypadku lepiej poprzyglądać się spokojnie, niż tę sprawę bardzo nakręcać, bo nie jest to sprawa, którą ani ktokolwiek powinien się chwalić, czy nadmiernie eksponować.
Będziemy rozmawiać o tym, iloma głosami mówi Polska w kwestii ukraińskiej i myślę, że akurat w tej sprawie, od której zaczęliśmy, też nie będzie Polska mówiła jednym głosem. Premier udał się do Kijowa. To już jest obyczaj, że podczas spotkań z prezydentem Zełenskim zapewnia go o pełnym wsparciu ze strony Polski, ale też szerzej ze strony Unii Europejskiej. Czy głos, który dobiega z Pałacu Prezydenckiego, mocno się różni? Możemy powiedzieć, że to jest dwugłos w sprawie ukraińskiej? Adam Balcer.
Myślę, że oczywiście są różnice, które dotyczą szczególnie kwestii historycznych, bo można powiedzieć, że prezydent Nawrocki i kancelaria prezydencka jest znacznie bardziej pryncypialna w kwestiach interpretacji historii, sporów historycznych dotyczących pamięci historycznej między Polską i Ukrainą. Też silniej wychodzą wątki nacjonalistyczne, jakbyśmy posłuchali prezydenta Nawrockiego, ale z drugiej strony nie powiedziałbym, że są fundamentalne różnice. My czasami zapominamy, że jak się spojrzy na Polskę z zewnątrz, no to okazuje się, że jak są uchwały, które są regularnie dotyczące, rocznicowe, dotyczące rzezi wołyńskiej, to one są coraz bardziej proste, biało-czarne i przyjmowane przez aklamację, przez wszystkie siły polityczne. Więc to nie jest tak, że nawet w tej kwestii też jakbyśmy spojrzeli na elektoraty, jak są robione badania opinii publicznej, że są jakieś fundamentalne różnice. Co więcej, ta ostatnia wizyta Zełenskiego w Polsce, spotkania z prezydentem Nawrockim, potem na przykład wizyta w Wilnie i Zełenskiego, i Nawrockiego w rocznicę Powstania Styczniowego, to wszystko pokazuje, że takie obawy, które były i one oczywiście nie zniknęły, że jak prezydent Nawrocki w cudzysłowie rozkręci się w tematyce ukraińskiej, to będzie na ostro, no to na razie one się nie potwierdzają. Można powiedzieć, że jest pewne szukanie jakiegoś porozumienia. Ja myślę, że to, co jest bardzo ważne w tej wizycie, to nie ten właśnie my często w Polsce poświęcamy za dużo uwagi tematyce historycznej i oczywiście mamy często zbyt prostą interpretację relacji polsko-ukraińskich. Polacy ofiary, Ukraińcy sprawcy, prawda? To nie jest takie proste. Natomiast za mało mówimy o tym, co jest tu i teraz. A tutaj jest oczywiście coś takiego, że ta wizyta odbywa się w takiej sytuacji, że Ukraina no, walczy z Rosją, która wykorzystuje bardzo trudną sytuację Ukrainy ze względu na pogodę, trudną zimę i tutaj ta solidarność jest bardzo ważna i jak spojrzymy na tą delegację, która pojechała do Kijowa, to bardzo ważny jest fakt, że i co też podkreślał premier Tusk, członkiem tej delegacji jest minister finansów i gospodarki Andrzej Domański.
Trudną zimę, podobne mrozy jak u nas. Andrzej Domański.
I tu pojawia się bardzo ważna kwestia, że dzieją się pozytywne rzeczy. Oczywiście musimy poczekać na efekty, ale w kwestii współpracy ekonomicznej. To jest podpisanie,
To bym chciała, żebyśmy jeszcze poświęcili temu czas, bo to jest oczywiście bardzo ważny wątek, ale wracając do pana ambasadora. Ja mam takie wrażenie, że oczywiście zgadzam się, że pan prezydent Nawrocki zaskoczył nas jakimś umiarkowaniem wobec Ukrainy i jednoznacznie był antyrosyjski w swoich wypowiedziach, trzyma się tego tonu od no jeszcze z czasów IPN-u to na pewno, że nazywa Rosję tutaj głównym wrogiem i agresorem, ale że trudno powiedzieć też, że jest bardzo proukraiński. W kwestii takiego chociażby konkretnego wsparcia dla Ukrainy.
Tak. Znaczy ja powiem tak, mam wrażenie, że duża część naszych polityków jest w niewoli własnej propagandy kierowanej do swojego elektoratu. To jest taki samonapędzający się mechanizm. Rzeczywiście prezydent Nawrocki jako prezes IPN-u był bardzo krytyczny w sprawach historycznych, tylko rzeczywiście kwestie sporów historycznych, bardzo nieoczywistych, tu pełna zgoda z Adamem Balcerem, powinniśmy je wyjąć poza nawias bieżącej polityki, bo zawsze, jeżeli zaczniemy sobie udowadniać, kto ma rację, to nie będziemy robili nic innego.
ale niestety nie wyjmiemy.
Tak jak udawało nam się to w pewnym momencie z Niemcami, jak próbowaliśmy nawet z Rosją, tworząc grupę do spraw trudnych, żeby te kwestie
Żeby o nich nie zapomnieć, ale też żeby nie przysłaniały współpracy.
nie przesłaniały bieżącego interesu. Wobec tego mam wrażenie, że Znalezienie się w Pałacu Prezydenckim, jednak nieporównywalnie większa odpowiedzialność niż wtedy, kiedy Karol Nawrocki był prezesem czy kandydatem, powoduje, że ten element krytyczny wobec Ukrainy w realnych działaniach prezydenta jest dużo słabszy niż był wcześniej, niż się obawiano. Ja bym powiedział, że generalnie ogromna większość, nie cała niestety, polska klasa polityczna, ale ogromna większość polskiej klasy politycznej ma świadomość tego, o czym dzisiaj mówił Donald Tusk, że kwestia współpracy z Ukrainą to nie jest kwestia odruchu moralnego, to nie jest kwestia jakiejś antyrosyjskości, to jest kwestia życiowego interesu politycznego i gospodarczego Polski. I to jest priorytet w stosunku do wszelkich innych kwestii. Próba rozgrywania karty ukraińskiej, również kwestii ukraińskich obywateli mieszkających w Polsce, czy migrantów z Ukrainy, to jest droga samobójcza, bo to jest prowadzenie do tego, że zmniejsza się albo wręcz w ogóle likwiduje odporność naszych obywateli na agresywną rosyjską propagandę. Jak bardzo jest ona agresywna, jak długo trwa, to myślę, że ogromna większość obserwatorów sobie nie zdaje sprawy z tego, że my jesteśmy obiektem, zwłaszcza w kwestii ukraińskiej, agresji propagandowej z Moskwy jeszcze od czasów sowieckich. Za czasów PRL-u w delegaturze KGB był jeden oficer oddelegowany do obserwowania relacji polsko-ukraińskich.
Ale wciąż radząca sobie doskonale w sondażach Konfederacja w dużej mierze na tej antyukraińskości też swój elektorat buduje i go skupia wokół siebie.
No mamy, no znaczy doskonale, no to oczywiście mamy jeszcze Koronę, tak, Brauna, która jest jeszcze bardziej radykalna niż Konfederacja w tych sprawach, więc mamy tak naprawdę taki wachlarz i problem na pewno jest taki, że co pokazują badania opinii publicznej, że na przykład CBOS niedawno opublikował regularnie robi te badanie stosunek do obecności ukraińskich, do przyjmowania ukraińskich uchodźców, no to niestety systematycznie rośnie grupa Polaków i to jest w tym momencie 46% Polaków uważa, że nie powinni być przyjmowani ukraińscy uchodźcy, a 48%, czyli troszeczkę więcej, że powinni. Widać znaczące różnice między elektoratami. I oczywiście no, jest duże prawdopodobieństwo, że w tym roku nastąpi mijanka, to znaczy większość Polaków względna, może nawet to przekroczy 50%, powie, że nie chce przyjmowania ukraińskich uchodźców i to jest na pewno coś, co polaryzuje.
Co jest totalnym idiotyzmem, dodajmy, bo jako państwo, społeczeństwo na tym zarabiamy, a nie dopłacamy.
I tak, tylko to jest pytanie, czy już niestety nie jest trochę za późno, bo trzeba było znacznie wcześniej o tym bardzo głośno mówić.
I uczulać na to, że ta propaganda, o której mówi pan ambasador, fake newsy, to tłoczenie nam do głowy, ile to Ukraińcy zabierają Polakom, to się niestety odbywa, nie powiem, że od początku tej pełnoskalowej wojny, ale już od bardzo dawna i rzeczywiście nieźle wsiąkło w grunt w niektórych miejscach.
Uświadamiać, że Ukraińcy bardziej... Tak, tak, tak. Jest...
Zostały nam 2 minuty audycji, a nie chciałabym tego wątku gospodarczego pominąć.
Tak, właśnie, bo to jest...
Powiedzmy o nim. Czy Polska załapie się na tę odbudowę Ukrainy, tak mówiąc brutalnie, na zarabianie na odbudowie Ukrainy powojennej?
Tak, bo to jest... Myślę, że w jakimś stopniu tak. Pytanie o skalę. Możemy być oczywiście rozczarowani, bo mogą być za duże oczekiwania, a to może być też niestety no, kwestia naszych ograniczeń, bo trzeba być lepiej przygotowanym instytucjonalnie i jest poważna konkurencja ze strony innych państw, co zrozumiałe.
A z drugiej strony ciągle możemy być tym hubem
Ale co robimy?
Znaczy hubem
Tak, co robimy?
logistycznym
No, jest ta umowa w sprawie Banku Gospodarstwa Krajowego między Polską a Komisją Europejską i to jest naprawdę coś ważnego, bo to może bardzo pomóc Polsce, żeby właśnie rozkręcić się i polskim firmom w Ukrainie i plus pod koniec czerwca będzie duża międzynarodowa konferencja
logistycznym będziemy, natomiast
w Gdańsku.
i stąd minister finansów w Kijowie.
no nie tylko stąd.
To jeszcze pan ambasador.
Donald Tusk powiedział Donald Tusk dzisiaj powiedział o jednej bardzo ważnej rzeczy, o wspólnym produkowaniu uzbrojenia.
Ja nie powiedziałem, że tylko. Sprzętu wojsk, tak, tak, to jest bardzo ważne.
To jest, prawdę mówiąc, my się tutaj możemy więcej
Wymiana technologii, tu
Tak, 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 tak.
uczyć niż oni.
chodzi też o obronę antydronową, to jest dla
Zgoda.
Tak,
Tak.
Polski bardzo ważne.
ale więcej możemy się uczyć od Ukraińców niż Ukraińcy od nas.
Tak.
Oni mają rozwinięty ten przemysł. To jest jedna rzecz. A druga rzecz to jest taka, że myśmy powinni mieć taką wielką, nie mówimy w radiu, a nie w telewizji, ale
Ale niektórzy też nas widzą, panie ambasadorze.
ogromną teczkę pomysłów na to, jak współpracować z Ukrainą. Ja wracam parę razy już do tej myśli, na przykład dlaczego nie rozmawiamy o budowie na Ukrainie linii normalnotorowych kolejowych, które byłyby ułatwieniem dla Ukrainy w wypadku tranzytu wojsk czy środków od obrony i które jednocześnie dałoby naszym firmom i naszej kolei dodatkowy, jak mawiał Lech Wałęsa, plus dodatni w relacjach z Europą.
Mhm.
To na razie zostawmy słuchaczy z tym pytaniem, ale ja się zobowiązuję teraz tu na koniec naszej audycji, że będziemy szukali odpowiedzi na to pytanie i dostarczymy tęże odpowiedź tutaj w Trójce.
Z plusem dodatnim.
Ambasador Jerzy Marek Nowakowski, Adam Balcer, dziękuję za
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
spotkanie w Pulsie Trójki. Agnieszka Laskowska, do usłyszenia.